Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj kurczak po toskańsku. Bardzo fajny pomysł na obiad dla całej rodziny. Delikatny i aromatyczny sos, soczyste mięso, suszone pomidory i szpinak. Połączenie idealne. A całe danie można przygotować w bardzo szybki i prosty sposób, jak za chwilę się przekonacie. Więc jeśli to brzmi dobrze, wciśnij pod filmem kciuk w górę. Zasubskrybuj też kanał po dostęp do nowych przepisów i wciśnij dzwoneczek przy przycisku subskrybuj, a otrzymasz bezpłatne powiadomienia za każdym razem, gdy wstawię coś nowego i pysznego. Wiem wtedy, jakie filmy lubisz i jak ich dawać więcej, więc z góry dziękuję. W naszym dzisiejszym daniu nie ma rzeczywiście nic trudnego, zawsze wychodzi pyszne i zawsze się udaje, więc z przyjemnością zapraszam wszystkich miłośników nowych smaków. Na pewno będziecie zachwyceni i smakiem, i prostotą. Przepis i składniki jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v, a ja już nie przedłużam, tylko zaczynamy. Zaczynam od zagotowania mniej więcej szklanki wywaru lub bulionu. Jeśli nie mam, to podmieniam na wodę i po prostu ją potem doprawiam. Dobra, niech on się gotuje, to teraz mięso. Mam tu pięćset gramów piersi kurczaka. Mięso myję, osuszam i oczyszczam z ewentualnych błonek czy chrząstek. Następnie każdą pierś przekrawam wzdłuż na dwa cieńsze filety albo kroję po prostu w cienkie kotlety. Ja to robię tak, że część biorę z myślą o dzisiejszym daniu i z reguły z tego pięćset gramów mięsa czterysta gramów biorę do bieżącego dania, a sto gramów to są wynikowe skrawki, które wprawdzie są ładne, ale innej wielkości, więc wykorzystuję je do jakiejś sałatki czy na kolację. Przełożę je na razie do szklanego pojemnika i tu nie będą mi już potrzebne, a te czterysta gramów mięsa pokrojonego w równej grubości kotlety doprawiam teraz solą, pieprzem, słodką czerwoną papryką oraz przyprawą włoską lub toskańską. Ja przyznam, że często podmieniam ją na przyprawę gyros, bo nam bardzo to smakuje. Jak zrobić domową przyprawę gyros już nagrywałam, więc podlinkuję dla Was rzecz jasna. A jeśli chodzi o ilość tych przypraw, to tyle, by starannie przypruszyć mięso i jak widzicie, doprawiam oczywiście z obu stron. I mieszam, osnuwając. Dobrze, na patelni rozgrzewam teraz niewielką ilość oleju, oliwy lub masła klarowanego. Kawałki mięsa obtaczam w mące. U mnie najczęściej mąka żytnia lub orkiszowa pełnoziarnista. I przekładam te opanierowane kawałki na rozgrzaną patelnię. Ja, jak widzicie, panieruję na bieżąco. Ważne, żeby każdorazowo z tego panierowanego kotleta strząsnąć nadmiar mąki i tak przygotowany kawałek wkładam prosto na patelnię. Idzie teraz dwa, jak widzicie, ale oczywiście można je opanierować najpierw i już przygotowane z talerza wkładać na patelnię. Podsmażam z obu stron i kiedy już się zetną i ładnie zezłocą, na patelnię wlewam tę szklankę gorącego już wywaru lub bulionu. Przykrywam patelnię i duszę na średnim ogniu przez piętnaście minut. W tym czasie decyduję się na dodatki. Ja dzisiaj wybieram krótki ryż arborio, czyli taki, którego używamy do risotto, bo kojarzy mi się z daniami włoskimi, więc będzie bardzo ok. Oczywiście sprawdzą się tutaj także takie dodatki, jakie lubicie do mięs w lekkich sosach. O propozycji podania kilka słów, jak zawsze, na końcu filmu. No to krótko ryżu. Gotuję go klasycznie, to jest przekładam na sito, starannie płuczę, aż woda przestanie być mętna.
Po czym zalewam wodą w proporcji jeden do dwóch, czyli na jeden kubek ryżu dwa kubki gorącej wody, solę do smaku i można tutaj dodać dodatki smakowe typu zielenina, natka pietruszki, suszone pomidory, czosnek i tak dalej. Ja dzisiaj pójdę w kierunku bardzo prostym, dlatego że ryż ma być po prostu tłem do dania, a smak będzie i w sosie, i w kurczaku. No i niech on się gotuje od chwili zagotowania piętnaście minut na małym ogniu pod przykryciem. Wtedy wyłączam grzanie i pod przykryciem przez kolejne pięć do dziesięciu minut będzie sobie czekał, aż danie będzie gotowe. I to się będzie działo w tle. Tyle o ryżu. Suszone pomidory, jak widzicie, kroję w mniejsze kawałki. Ja biorę suche, ale jeśli macie takie z oliwy, to po prostu najpierw je osączam i dopiero potem kroję. Gotowe? Śmietanę kremówkę, u mnie trzydzieści sześć procent, rozcieńczam pół na pół z mlekiem, czyli mniej więcej sto mililitrów jednego i drugiego. Mieszam i dodaję jedną łyżeczkę mąki ziemniaczanej. Starannie mieszam, tak żeby nie było grudek. Chciałam Wam pokazać, że tu jest jedna szklanka, no ale w szklance starannie nie rozmieszam, więc przełożyłam to do kubeczka i tu już ta rozcieńczona śmietana wymieszana z mąką odstawiam na bok i od razu odmierzam też dwie trzy garście liści szpinaku. Wydaje się go dużo, ale on zwiotczeje, więc dokładnie tyle ma być. To dodatki ogarnięte, no i wracam do mięsa. Przewracam je teraz na drugą stronę, dodaję pokrojone pomidory, tę przygotowaną śmietankę i mieszam, zagęszczając sos. Gdyby był za gęsty, można go rozcieńczyć odrobinką mleka. Na razie jednak dokładam szpinak i mieszam, osnuwając go tym gorącym sosem. On od razu wiotczeje i zmniejsza objętość. No i całość podgrzewam na niezbyt dużym ogniu, mieszając do uzyskania odpowiedniej konsystencji sosu. Można rozcieńczyć, jeśli chcecie. Na koniec jeszcze ten sos kosztuje, jeśli trzeba doprawiam. U mnie jest ok. No i gotowe, można podawać. Dziś z ryżem i sałatą ze skyrem. Czasem podaję z ziemniakami i jakąś lekką surówką. Dziś jednak porcja ryżu, porcja kurczaka, sałata. I tak prezentuje się gotowe danie. Pyszne smaki, niedominujące, ale świetnie do siebie pasują i danie jest naprawdę smakowite. Mięso soczyste, dobrze doprawione, pełne smaku, podbitego bogatym, kremowym sosem. Choć nie jadam często ryżu, to w tym daniu wyjątkowo dobrze pasuje i serio, to był bardzo udany weekendowy obiad. A jak sami widzieliście, także banalnie prosty i w sumie całkiem szybki. Mam nadzieję, że przepis się przyda i z niego nieraz skorzystasz. Przepis pisany, składniki, precyzyjny opis jak zawsze na blogu Skutecznie T V, link jak zawsze w informacjach pod filmem, podobnie jak lista składników. Jeśli lubisz kurczaka, koniecznie zerknij na proponowaną zapiekankę z kurczakiem oraz na tartę z kurczakiem, fasolką i serem pleśniowym. Szczerze polecam. No i co, dziękuję za Twój czas, za doglądanie do końca. Przypominam o subskrypcji kanału, a subskrybującym dziękuję za wsparcie. Przepysznych kurczaków po toskańsku Wam życzę, soczystych i smakowitych. Smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!